Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj rusza nowa seria gry Limbo. Nie wiem, o co w tej grze chodzi, ale ma dobre recenzje i była za darmo, także oczywiście na ją zdobyłem, tak. Gra w sumie jest dosyć zręcznościowa z tego, co tam czytałem. Fabuły nie znam, a podobno jest dosyć prosta i na samym początku wiemy, co robić. Przynajmniej tak pisali ludzie, nie wiem. Ja nie oglądałem nigdy ani filmów tej gry, ani w nią też wcześniej nie grałem, ale no może będzie ciekawa. Zastanawiam się, czy muszę coś może kliknąć, tak? Nie no, coś się chyba samo dzieje, tam się świeci na biało coś. O, wstaje jakiś ziomek. Chyba się ostro najebał. O, grube melo było, przyznam. No, ale chciałbym coś zrobić, nie wiem. No i co, ja będę nim tak szedł chyba. Co, już mogę? No nie, no nie mogę. Bo klikam, a nie, dobrze. Strzałka. Dobra, sterowanie trzeba ogarnąć. A to tylko idę w jedną stronę, a nie, mogę się obrócić. I iść tak. Wiecie co, ja sobie najpierw ustawienia i sterowanie. Aha, control. Aha, dobra. Mogę też na padzie w sumie grać. Ale dobra, już nie chcę się podłączać. Czyli control to jest jakaś akcja i te strzałki mam tylko, no dobra. No wiecie co, nie wiem, ja nie wiem w sumie, co mam od początku robić. Niektórzy pisali, że wszystko na początku jest powiedziane. A w sumie nic nie wiem. Gra jest dosyć tajemnicza. No chyba się udało. Aha. Aha, dobra, dobra. Czaję już, sorry, my mistake, jak to się mówi po angielsku. No bez jaj, no nie umiem tego przeskoczyć. Oj, to będzie chyba próba numer 1000 coś tam. Nie no, dobra. Do 3 razy sztuka, jak to mówią. Jest, dobrze. Przeskoczyłem. Kontrol chyba, działanie. Tak? Okej. A, patrzcie, ej, ja jestem dobry jednak, mądry jestem. No i teraz rozumiem, że trzeba tego się złapać. Okej. Nie idzie mi na razie tak źle. No i dobra, i będę na tym wisiał. Pewnie muszę to rozbujać, tak? A nie, po prostu wystarczy, że zeskoczę tu chyba. Dobrze, nie wpadłem do jakiejś otchłani. Dobra, teraz chyba jakaś jaskinia.
Dobra, płynę. Gdzie płynę, nie wiem. Na drugą stronę Hadesu. Może? Nie wiem, tak jakoś mi przyszło to do głowy. No i tak płynę, płynę. I nie wiem gdzie i nadal nie wiem po co. Może ja jestem po śmierci, to jest jakaś akcja się dzieje, nie wiem. Dobra, wyskakuję. Aha, dobra, coś trzeba będzie wymyśleć chyba. No bo skakanie nic mi nie pomaga. Czyżbym musiał tą łódkę wziąć ze sobą? O proszę, no jednak myślę, no nie jestem taki głupi, jak mówię. Dobra, tylko żebym się nie zgniótł. Okej, wejść teraz na to chyba trzeba. Okej, dobra. Jednak nie jestem za głupi na tą grę, a myślałem, że no będzie gorzej. O, dobra, nawet skoczyłem za pierwszym razem. O nie tu, nie tu! No przecież ja chciałem się tylko obrócić. Ale typ. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Wskakujemy. Ja się zastanawiam, czy to są jakieś checkpointy, czy jakbym wyszedł z gry, to bym nie musiał tego od nowa czasem robić. Ale chyba nie. No bo ja bym chciał tak jakoś, żeby zmienił stronę, ale... Okej, dobra, nieważne, nie było tematu. Udało mi się wejść. No i idę dalej przez ten mroczny las, pewnie pełen pułapek. O dobra, tu coś jest. I muszę to przeskoczyć. Nie wyszło. No nie wyszło. Dobra. Czyli coś tu trzeba zrobić innego. A czy mogę podejść do tego w ogóle nie ginąc? Aha, dobra, mogę to tak zrobić. No patrzcie. Uff. A uwierzcie się... O, co ja miałem powiedzieć? Uwierzcie, że już prawie widziałem siebie, jak się na to nabijam. Dobra. Przeszedłem. Wejdę sobie tylko na razie menu. Okej, to jest wczytaj rozdział. Jakiś rozdział tu jest? Coś tu zwisa i nie wiem, wskoczyć na to? No tu jest... Aha, chyba wiem, o co chodzi. Chyba wiem, o co chodzi.
Proszę bardzo. Od razu na to wpadłem. Ja no jednak dobry jestem w tą grę, tylko muszę się teraz zbujać. Okej, no i ładnie. I lecimy dalej. Coś za dobrze teraz było. Czyżbym musiał to przeskoczyć? Bo tu jakieś kamyki spadają. Dobra, nie wiem. O! To tak chcieli się ze mną zabawić. Ja wiedziałem, że coś tu na mnie będzie spadać. Ale że aż w taki nieprzyjemny sposób. Chyba nic się nie stanie. Nie, nic się nie stanie, jak zeskoczę. No i dobra, lecimy dalej. Żadnych tutaj końca rozdziału nie widzę. Okej, tu jest lina, czyli coś już trzeba będzie wykombinować. A może i nie. Dobra. Teraz nie wiem, czy to mam chyba wziąć tutaj i na to wejść. Tak mi się wydaje. No i dobrze mi się wydawało. Dobra, jeszcze raz i skaczemy. Dobra. Nawet sobie radzi chłopok. Dobra. Jest dobrze. Teraz tu? Nie no, dobry jestem. Ale mam wrażenie, że zaraz odwalę coś takiego głupiego, coś tak głupiego. Ale no chyba nie powinienem. No i teraz co? To trzeba popchnąć. A no już wiedziałem od początku. No i teraz na nowo trzeba zejść pewnie. Okej, dobra, nie zabiłem się. No dobrze idzie, dobrze idzie. Oj, chyba błąd zrobiłem. A nie, może nie. A nie, nice, okej. Wiecie co, ja na razie sobie to popchnę, bo nie wiem, czy to się przyda tam, czy nie. Pewnie już nie, ale... Tak. Dla bezpieczeństwa. Okej. No i ładnie. Na razie idzie dość płynnie. Nie zacinam się w jakichś miejscach, tylko na początku trochę. Okej, tu chyba na mnie coś spadnie. A jednak nie spadło, ale coś będę musiał tam zrobić pewnie. No nie, no że aż pająk?
To taki wielki? Ja nie wiem, podejść mogę? Zastanawiam, mogę podejść? Bo on tutaj mnie smyrnąć chce. Oj. Okej, to było groźne. Jeśli muszę coś tu zrobić. A, dobra, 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 dobra. Już wiem, trzeba go sprowokować. No, smyrnij mnie, smyrnij mnie, hello, no. Bo on wali w ziemię i się tam to przesuwa ta klatka. Dobra, chyba spadło już. I teraz trzeba go ładnie na to nadziać. Nie no, dobry. Tylko wiecie co, ja sobie od drugiej strony... Nie! Ja już się bałem, że wskoczę w to. A to byłoby niefortunne. Dobra, easy. Aj, nie trafiłem, dobra. No znowu nie trafiłem. No. Weźmiesz mnie, uderzysz czy nie? No. Halo. Panie. Uderzysz mnie, panie pająku, czy nie? Aj, dobra, nie wiem, jak to mam zrobić. Aj, teraz za szybko. Dobra, teraz się uda. Ale go porobiłem. Okej. Czyżbym musiał jeszcze raz? Oj, nie wyszło teraz. Dobra. No i kolejna rączka padła. O kurde! Co? Co? No, tego to się nie spodziewałem. No i na nowo z pajączkiem. No dobra. Teraz już przynajmniej wiem, jak to ma wyglądać. Dokładnie. Serio? To nie pomogło? To jak blisko muszę to ustawić? Dobra. Teraz już pójdzie z górki. Tylko teraz tą trzecią uważać, bo on to ma taką długą. A, dobra, tak mnie wtedy załatwił.
Hej, no bo ja się cykam teraz to zrobić trochę. No, zaatakujesz mnie czy nie? No teraz to nie wiem, jak mam to zrobić. No i super. Fajnie. Fajnie, że mnie nie... Dobra, padłeś. Dobra, nice. Okej, idę dalej. Rozdział się na razie nie skończył żaden. I nie wiem, czy to się kończy jakoś, czy też nie. Uhu. Okej, groźnie. I idę dalej. Jaskinią. No, coś mnie spowalnia. Pajęczyna chyba. O, o. Nie, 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 nie. O nie, tak się nie będziemy bawić. No, ruszże się! Ruszże się! Nie, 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 rusz się! O, o. Ojej, oj. No i mnie w kokon zawinął. No i powiem wam, że lipa. Chyba że to tak miało być. Bo jeśli nie, to zawaliłem. Aha, okej. Dobra, to ja mogę się uwolnić z tego. Dobra, nawet nieźle mi idzie. Jak stonoga jestem. Skocz, skocz. Dobrze. Dobrze. Dobrze skaczę. Kurde, nie wiem już, ile ma odcinek, a mam niestety na razie ograniczenie 15-minutowe. I chyba zaraz właśnie zrobię cięcie. I po prostu zrobię z tego dwie części z tego odcinka, no bo za krótki jest. No i dobra. Tym akcentem kończę tą część i zaraz jak dodam drugi odcinek, to będzie od razu kontynuacją, także trzymajcie się, cześć.